Siemanko, dzisiaj pokażę wam glitcha na Fortnite Expa, także tutaj macie kod w tym momencie na ekranie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem, wbiciu na Discorda. Przypominam również o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie macie na ekranie. Jest to film dla osób, które po prostu chcą zdobyć sobie szybko expa w nowym sezonie chapteru trzeciego. I co, zapraszam was do mojego TikToka, na którym znajdziecie jeszcze więcej glitchy, także polecam. Mega dziękuję wszystkim, którzy oglądają. O 16 będzie live, także zanim, jak widzicie ten film wariacie, to praktycznie zaraz jest live. Także zapraszam cię do tego live'a. Live będzie od 16 do 17:30 około. Także co? Widzimy się za chwilę. Teraz zobaczcie te ode mnie timelapsa. Ok, jak widzicie, jesteśmy już na mapie. Biegniemy sobie tutaj na to, skaczemy, cyk, w tym miejscu. Ogólnie za zabijanie tego bota na przykład macie expa, ale to nieważne. Wchodzicie sobie na to, tutaj na środku i tutaj u góry, w tym oto miejscu macie przycisk do Secret XP, jego sobie przytrzymujecie, no i w tym momencie dostajecie darmowego expa. Także ja dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie macie na ekranie, jak wam pomogłem. Także siema!